Wchodzimy do tej dżungli, którą o tej porze roku stanowi wybieg dla kur. Bo dziś ważny dzień, a właściwie ten ważny to był wczoraj. Wczoraj mianowicie pierwszy raz pisklęta wyszły na ogólny wybieg. I dzisiaj, mimo że jest deszczowa pogoda, to kwoka stoi i czeka z nimi. Więc wypuszczamy. Wczoraj były ponad godzinę na wybiegu i same wróciły razem z kwoką do domku i do woliery, także mogłam je zamknąć jeszcze późnym popołudniem. Co zauważyłam, to jedna zielononóżka wyraźnie tam próbowała atakować maluchy, natomiast druga rosa, zupełnie identyczna jak kwoka, zachowywała się bardzo pokojowo wobec tych małych i tak jakby pomagała swojej siostrze, koleżance, whatever. Proszę, jakie zwiedzanie. A tam chyba dwa kogutki już do mordobicia przystępują. Co za zamieszanie. Zamknięte wejście do ich przegródki. Niektóre są tu z kwoką, a niektóre są od tamtej strony, od strony wolierki. Spróbujemy im tu otworzyć. No tu kwoka zapoznaje małe z tą ściółką w ogólnej części kurnika, gdzie mieszkają dorosłe kury. A tu trzy maluszki, które weszły od drugiej strony. No ale już mają otwarte. Idziemy, nie będziemy im tu dłużej przeszkadzać.